Hejka, ja jestem Nocna, a to jest pierwszy odcinek z serii School of Dragons. W tym odcinku chciałabym Wam zaprezentować, jak wygląda tytanowy gromogrzmot. Mój jest jeszcze mały, ale to jest wina tego, że teraz jest jakiś taki błąd, że po prostu nie ma misji nad czkawką do powiększania tych smoków. Ale jak widać, mam tutaj tysiąc dwieście klejnotów, więc nie powinno być problemu. <clears throat> Bo tam chyba tysiąc kosztuje. Troszeczkę wydam niestety tych klejnotów, co mi to bardzo przeszkadza, bo, mogła, bo chciałam to wydać na triple strike'a. Ale już trudno, gdzie on się zapodział. Te małe strasznie się gubią, ale trudno. To... <clears throat> Dobra. Yy, kupię to. Momencik, no jak mówiłam, tysiąc. To jest moim zdaniem przesada i w ogóle to wszystko tutaj jest przesada. Ale co ja na to poradzę? Nie wymyślam tę grę. Dobrze. I teraz patrzymy, jak będzie wyglądał tytan gromogrzmot. Zrobię jeszcze przerwę na ukolorowanie go. Jak to fajnie wygląda, taki mały w wodzie, będzie taki duży zaraz. O. Wow. Ładny jest, naprawdę. Yy, dobrze. Yy, nie wiem, czy go będę zmieniała. Jeszcze zobaczę, ale chyba tak, bo tak mi się średnio podoba. Yy, nie mam niego się to dobra. Teraz będzie krótka przerwa. Ja go umaluję, zaraz wracam. Okej, wróciłam znowu. Ym, no to tak. No tak on wygląda. Tak troszeczkę mu tylko te kolce tu zmieniłam. Yy, okej, zobaczymy. Nie wiem, tak jakoś nie mam pomysłu, jak go bardziej zmienić. Dobrze. Gdzie jesteś, smoczku? No, powiem tak, że jeśli chodzi o chód i tak dalej. O, coś wcisnęłam, niechcący. Torbę. Jeśli chodzi o chód, to się nie zmienił. Lot pewnie, no, jest tak samo. Jeśli chodzi o wygląd, mm, to tak, na pewno mu się wróg... Jezus, teraz wszyscy tutaj lecą. Dobra, chodź tu. No, róg mu się... No Jezus Maria, momencik, bo muszę tutaj, kurde. Bo wszyscy będą teraz latali, bo jak jest jakiś nowy update, to od razu wszyscy się patrzą. Dobrze. To yy, tak, no róg mu się powiększył, moim zdaniem trochę za bardzo, bo no jak to wygląda, ale to jest moje zdanie. Yy, powiększyli mu na pewno ogony na yy, <laughs> ogonie, kolce na ogonie. Yy. No i tak, jeśli chodzi o wielkość skrzydeł, To nie za bardzo mu powiększyli w porównaniu do Koszmara, jak mu bardzo powiększyli, to temu to nie aż tak bardzo. Yy, no powiem, ładny smoczek, majestatyczny, jak to pewien youtuber nazwał, ale nie będę tutaj już reklamowała. Yy, no bardzo ładny smoczek moim zdaniem, bardzo. Tylko tak jakoś, no, nie powiększyli mu chyba tych skrzydeł, ale nie wiem. Dobrze, teraz jeszcze polecę do szkoły i zobaczymy, yy, jaką ma on siłę ognia. Tak, uwaga. Hop. Okej, już doleciałam tutaj pod szkołą. Szkoła w tle oczywiście. Szkoła w tle. Ale zazwyczaj podnosi mu się o jeden stopień po prostu ta moc ognia. Pół. szesnaście. Nie pamiętam, ile miał na początku, ale no. Ogień. Ogień ma yy, taki mniejszy, powiem, taki kurde, jak jeden sot po prostu już wy... Yy, przepraszam, jeśli będziecie słyszeć jakieś głosy w tle, ale moja mama ma strasznie donośny głos. Yy, zwłaszcza jak się wita, a tam ktoś przyszedł do nas, nie wiem kto. Dobra, ale wracając do soda, no... Mm, no tak wygląda Gromogrzmot. Ogień ma po prostu jak tornado w filmie, no nie? Naprawdę. Smok mi się zdaje, że bardzo fajny. Polecam go. No jak ktoś lubi takie smoki. A jeśli chodzi o moją opinię, jaki będzie następny tytan, to albo Czaszkochrup, albo Smok Walki, czyli Stormcutter, albo... No jaki tam jeszcze mógłby być? Momencik. No, albo Krzykozgon, albo Szeptozgon, bo... Przepraszam, Szeptozgon. No, Szeptozgon już jest, nie ogarnęłam trochę. Ale mi się zdaje, że oni dodają tytany. No teraz dodawali tak jak są w tym, w wylęgarni, to tak dodawali. Ale Razoryb nie jest w wylęgarni. Czyli mi się zdaje, że po prostu oni dodają na razie tytany tych smoków, tak jakby, które mają jeźdźców, no nie w sensie, no Gromogrzmota miał stoik i tak dalej, no i Czaszkochrupa, więc może być Czaszkochrup. Ale nie wiem, no. Raczej dawali na razie te podstawowe, żeby każdy mógł mieć, no nie? No teraz wszyscy skaką tutaj, o. Skaczą na mnie, bo kurde mam Gromogrzmota Tytana, nie? No, ale tak wygląda i no. Mam nadzieję, że... Znaczy mam nadzieję, chciałabym poprosić o like, jakby, jakby komuś się naprawdę ten filmik spodobał, bo są to motywujące rzeczy. Yy, rozumiem, że mogę popełniać jakieś błędy i po prostu ten, ja to zrozumiem. <laughs> I prosiłabym po prostu pisać mi w komentarzach, co poprawić i tak dalej. Na razie nagrywam programem Bandicam. Jeszcze nie wiem, czy będę nim nagrywała, ale zobaczymy. Najprawdopodobniej, jeśli będzie to fajny program, okaże się naprawdę bardzo fajny, to sobie go tam drugi raz wykupię. Znaczy wykupiłam już raz, ale to jest bardzo długa historia, co się z tym stało. Jestem trochę obrażona na ten program, bo ten...
Ale dobra, to jest nieistotne. No, planuję nagrać jeszcze Expansion Packa na tym, na tym koncie. Yy, a więc no. Ale to już yy, kiedy indziej. Ale to jest na tyle w tym odcinku, więc teraz zastosuję tą samą, nie wiem jak to się nazywa, mój polski jest bardzo ubogi, więc przepraszam. Zastosuję, o Jezus, coś leciałam. Zastosuję tą rzecz, który, którą mówi każdy youtuber. Komentujcie, subskrybujcie, a teraz żegnam Was bardzo mile. Pa, pa.